Co roku są na pierwszej linii w walce o lepsze jutro wielu rodzin w naszym województwie. W ten weekend to na nich skupione były oczy wszystkich. Wolontariusze, koordynatorzy, opisowcy i liderzy. Słowem, cała rodzina Szlachetnej Paczki spotkała się na warmińsko-mazurskiej gali Szlachetnej Paczki w restauracji Magnolia w Malinowie.
Znajdujemy się w Malinowie na gali wojewódzkiej warmińsko-mazurskiej Szlachetnej Paczki. Jest to podsumowanie działań Szlachetnej Paczki w tym roku. Jest to również podziękowanie dla wszystkich, którzy się zaangażowali w tegoroczną edycję. Podziękowanie koordynatorom, liderom, wolontariuszom, naszej Radzie Wojewódzkiej. Na galę zostali zaproszeni wszyscy wolontariusze z naszego województwa. Została zaproszona Rada Wojewódzka, nasi włodarze, którzy pomogli nam w organizowaniu tej paczki. Pomogli nam Urząd Miasta Działdowo, burmistrz miasta Działdowo, wójt gminy Działdowo, pan Dawidowski, prezes Działdowskiej Agencji Rozwoju. Dużo pomogła nam tutaj Karolina Grzela, właścicielka właśnie hotelu Magnolia. W tym roku mieliśmy 60 rodzin w potrzebie, wolontariuszy było 30. Staraliśmy się pomóc wszystkim. Oczywiście, tak jak wcześniej było mówione, kryteria musiały być spełnione. Wolontariusze bardzo zaangażowali się w pomoc, jak również nasze instytucje, włodarze naszego miasta zaangażowali się w przygotowanie paczek, jak również w przygotowanie tutejszej gali.
Mój rejon to Ostróda, tam gdzie jestem wolontariuszem, bo koordynatorem regionalnym jestem w Braniewie, w Ostródzie, Dąbrówno i Gietrzwałd i Tolkmicko. Czyli mam tak porozrzucanych trochę rejonów. U siebie w Ostródzie jestem wolontariuszem, gdzie jeżdżę po rodzinach, wybieramy rodzinę i tworzymy paczkę. W Ostródzie samej wolontariuszy jest ponad 30. Rodzin zgłoszonych do paczki mieliśmy ponad 120. Weszło w projekt 80. Wygląda tak, że po prostu tej pracy jest bardzo, bardzo dużo. Jeździmy po 20-40 kilometrów od miasta Ostróda, bo mamy cały powiat. I tak się po prostu wszystko kręci, nie?
Bycie Super W to jest wielka przygoda i wielka odpowiedzialność. Mówię to dlatego, ponieważ sam miałem przyjemność być wolontariuszem Szlachetnej Paczki, bo to rok 2014, a w tej pięknej rodzinie znalazłem się dzięki Wiesławie, mojej Przyjaciółce, która namówiła mnie wtedy, żeby wspomóc ich w znalezieniu rodzin potrzebujących pomocy, ale także w znalezieniu sponsorów. Jest to przeżycie, które do końca życia będzie mi towarzyszyło i one pomaga w mojej codziennej pracy samorządowca być empatycznym w stosunku chociażby do osób, które przychodzą do urzędu po pomoc. Także jest to ten dzień, kiedy mogę podziękować wszystkim wolontariuszom i Tobie, Wiesiu, szczególnie.
A ja również chciałam podziękować za pomoc w organizacji tak wspaniałej gali, jaką dzisiaj mamy tu przyjemność gościć tutaj wiele fajnych ludzi z całego naszego województwa. Grzesiu, to jest naprawdę dzięki tobie, bo spotkaliśmy się 2 tygodnie temu, a rzeczy niemożliwe stają się możliwe i to jest dzięki właśnie takim empatycznym, wesołym, spokojnym ludziom.
Cóż, ja dziękuję za zaproszenie, bo gdyby nie wy, to by nas tutaj nie było.
Ja również dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jest bardzo miło i bardzo sympatycznie właśnie znaleźć się w gronie takich osób. Osób, które pracują 12 miesięcy w roku. To nie jest dzisiejsza gala, to jest tylko jednorazowe spotkanie, jednorazowa akcja. To jest praca właśnie Szlachetnej Paczki przez całe 12 miesięcy w roku. To są naprawdę ogromny wysiłek wolontariuszy. A dzisiaj jest to podsumowanie. Cieszymy się bardzo z tego, że wojewódzka gala jest w Działdowie, na terenie Malinowa, na terenie gminy Działdowo, w przepięknym lokalu pani Karoliny, która nas tutaj gości. I cieszymy się bardzo, że tak duża grupa osób z całego województwa dotarła i chciała tutaj spędzić ten czas, podsumowanie właśnie na tej dzisiejszej gali. Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim wolontariuszom, wszystkim zaangażowanym w tą działalność, bo jest to naprawdę fantastyczna rzecz. Po raz 22, czyli 22 lata, praktycznie ponad 20 lat ta działalność się odbywa, więc widać, jaka jest potrzeba tej ciężkiej pracy i tego udziału wolontariuszy, ale też jak to jest kontynuowane i jaka jest to grupa osób, która 20 lat praktycznie organizuje te działania swoje i właśnie wspiera osoby potrzebujące.
Oczywiście bardzo się cieszę za zaproszenie, że znalazłem się w gronie bohaterów. Warto tu podziękować im wszystkim, ale oczywiście bardzo ważnymi osobami są te osoby, które przygotowują te paczki, więc też trzeba im bardzo podziękować. Oczywiście my jako samorząd zawsze, gdy tylko będzie potrzeba, będziemy wspierali takie inicjatywy.
Zawsze w takie inicjatywy to chętnie przystępujemy do nich i wspieramy, dlatego że to jest również kierunek naszej działalności, zwłaszcza w obecnej sytuacji, gdzie ta różnica W zamożności coraz bardziej się pogłębia, to chętnie do takich inicjatywy przystępujemy.
Niczego nie zabrakło. Był polonez, śpiew i taniec. Był pokaz tańca z ogniem, zdjęcia na ściankach i tort. Były podziękowania, gratulacje oraz łzy radości i wzruszenia. A przede wszystkim integracja rejonów i poczucie jedności, które wolontariuszom z pewnością da jeszcze więcej sił do działania.